Cześć moi drodzy, tym razem nietypowy unboxing, a mam tu na myśli Wiedźmina grę przygodową, edycję pudełkową, edycji cyfrowej gry planszowej. Uch, potrójne kombo tak naprawdę. A dlaczego pokazuję akurat tę edycję? Otóż ona zawiera oprócz gry coś jeszcze. Jak możecie zauważyć, nie zasłoniłem ceny, a to dlatego, że cena sugerowana i cena, którą można spotkać w sklepach internetowych, jest dużo wyższa niż tą, którą ja złapałem w sklepie, więc proponuję Wam po prostu poszukać kopii fizycznej, gdyż ona się opłaca i to nawet kilkunaście złotych do przodu wyjdziecie przez to. Dobra, rozpakowujemy, to jest oficjalne rozpakowanie. Gra nie zawiera kodu na Steam. Ostrzegam z góry, bo już sam sprawdzałem. Przynajmniej tak znalazłem w internecie. Z informacji na pudełku też nie ma informacji na temat Steama. Tak wygląda pudełko z tyłu. Już tutaj możemy zobaczyć, o co chodzi, co tam Vuhaj nam mówi. No, o, dostajemy instrukcję do gry. Instrukcja ma kilka stron, <laughs> to jest to sukces, jeżeli chodzi o gry w pudełku od jakiegoś czasu. Jak dobrze wiemy, jest tego bardzo mało. Mamy tutaj płytę z pudełkiem. I już patrzę, czy to jest sama... Tak. Jest to... Oczywiście wszystko mi spada. Ja tutaj rozwijam, a wy widzicie pewnie już screena z tego, co tutaj jest, czyli mapa świata wiedźmińskiego, a z drugiej strony plakacik, bardzo ładny. Jeżeli chodzi jeszcze o pudełko, to one z drugiej strony, jak możecie zauważyć, ma jeszcze grafikę. Ja zrobię zdjęcie tej grafiki, jeżeli uda mi się wyciągnąć, i to mniej więcej wygląda tak. Jeżeli chodzi o samą grę, to pewnie na kanale coś się z tego znajdzie, jak ją tylko ogram. Także dziękuję za uwagę i do zobaczenia w innych materiałach. Cześć!